Uczący biologii i chemii profesor Szczęsław Markowski, zaangażowany, podobnie jak dyrektor Płodowski, w tajne nauczanie. Uczniowie dokarmiali najróżniejsze zwierzęta. 5 małpek, w tym ulubienicę młodzieży, małpę Daisy, pawiana, niedźwiedzia, osła, orła i inne. Jak wspomina jeden z absolwentów, Jerzy Wereszczyński, dyrektor Płodowski zawsze zwracał się do uczniów niezwykle uprzejmie, natomiast znacznie ostrzej traktował swoich nauczycieli. Wymagał od nich, by do szkoły przychodzili w garniturach, w koszuli z krawatem. Stąd też na zajęciach z tego okresu zauważyć można na przykład lekcję gimnastyki prowadzoną na sali teatralnej przez tak właśnie ubranego nauczyciela. Z tego okresu wspomnieć należy postać profesora Edwarda Mąkoszy, który uczył śpiewu i gry na instrumentach. We wspomnieniach absolwentów zapisał się na stałe jako człowiek łagodnego serca i o wspaniałym poczuciu humoru, który kierował chórem i szkolną orkiestrą dętą. Swą pedagogiczną przygodę z Sienkiewiczem rozpoczął wtedy profesor Andrzej Chłap, który pracował tu jako historyk do lat 70., z wyjątkiem okresu wojennego. Gdy został zmobilizowany, walczył z Niemcami, po czym przebywał w obozie jenieckim aż do zakończenia działań wojennych. Dyrektor Płodowski dbał bowiem o wszechstronny rozwój swoich podopiecznych oraz o właściwy poziom kultury swoim zachowaniem sam wyznaczał normy dla sienkiewiczowskiej społeczności, idąc korytarzem kłaniał się wszystkim z powagą. Obowiązywały wówczas rygorystyczne zasady. Gdy nauczyciel chciał rozmawiać z dyrektorem podczas jego obchodu szkoły, musiał iść o krok w tyle, nigdy na równi. Zapamiętany został jako świetny pedagog i doskonały administrator tej placówki. Rzeczywiście surowy i wymagający, ale sprawiedliwy. Za swoją działalność w dowód uznania odznaczony został m.in. Złotym Krzyżem Zasługi.
Kazimierz Ludwik Sabok związany był z Częstochową od 6. roku życia. Studiował początkowo medycynę, jednak ostatecznie ukończył historię. Od 1916 roku był związany jako nauczyciel z Gimnazjum Towarzystwa Opieki Szkolnej, które w 1918 roku stało się pierwszym gimnazjum państwowym imienia Henryka Sienkiewicza. Po śmierci dyrektora Płodowskiego to właśnie jemu powierzono obowiązki dyrektora tej szkoły. W 1936 roku był współzałożycielem Towarzystwa Przyjaciół Częstochowy, a po wybuchu II wojny światowej z pomocą uczniów i rodziców ukrył dokumentację szkoły i bibliotekę, chroniąc ją przed zniszczeniem przez hitlerowców. Podczas okupacji jako kierownik tajnych kompletów organizowanych wśród uczniów gimnazjum i liceum imienia Henryka Sienkiewicza nadzorował ich pracę w różnych punktach miasta. Był członkiem komisji weryfikacyjnej do legalizacji wyników tajnego nauczania. Po wojnie z pomocą młodzieży, rodziców i nauczycieli uruchomił szkołę i był jej dyrektorem do 1959 roku. Wtedy przeszedł na emeryturę, jednak jeszcze przez parę lat pracował jako nauczyciel i aktywnie działał na rzecz lokalnej społeczności.
W latach 50. i 60. w liceum imienia Henryka Sienkiewicza wśród nauczycieli było wielu znakomitych pedagogów, którzy kontynuowali chlubne przedwojenne tradycje tej szkoły. Dyrektor Sabok, pamiętający czasy lat 20. i 30., starał się prowadzić szkołę w duchu tamtych lat, dobierając odpowiednio kadrę nauczycielską. Nad poziomem szkoły czuwało wytrawne grono profesorów, m.in. Alfred Pawlicki od łaciny, historii i rysunku, polonista Zygmunt Janikowski, który w wyjątkowy sposób zaszczepiał wśród młodzieży zamiłowanie do poezji, znakomita polonistka i nauczycielka łaciny Irena Cyganowska, legenda szkoły historyk profesor Andrzej Chłap, fizyk Zygmunt Przesłański, człowiek opanowany i wymagający i stanowczy, nigdy nie podnoszący głosu, który na zjeździe w 1995 roku otrzymał od absolwentów 15-minutową owację na stojąco. Dyrektor Sabok przyjmował do pracy m.in. profesor Helenę Gałecką, Antoniego Janowskiego, Zofię Martusewicz. Wszystkie te nazwiska to jakby osobne rozdziały w historii szkoły. W tym czasie mury liceum opuścili wybitni absolwenci, późniejsi profesorowie i rektorzy uniwersytetów, uczelni wyższych, doceniani i znakomici naukowcy. Za pracę w oświacie i działalność na rzecz miasta dyrektor Sabok odznaczony został m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Srebrnym i Złotym Krzyżem Zasługi.
Kazimierz Polus to trzeci z kolei dyrektor Sienkiewicza, który z naszym miastem związał się na stałe od 1953 roku. Rok później rozpoczął pracę jako nauczyciel matematyki w szkole podstawowej i liceum imienia Henryka Sienkiewicza. Tutaj dał się poznać jako nietuzinkowy pedagog, wymagający nauczyciel matematyki, potrafiący przekazać uczniom swoją wiedzę. Przez 4 lata pełnił funkcję dyrektora tej placówki w latach 1959 do 1963. A następnie przez 20 lat pracował jako nauczyciel, przybliżając młodzieży tajniki matematyki. Podobnie jak pracująca przez wiele lat matematyczka profesor Helena Gałecka, czy nieco później profesor Bogusław Mach, którego uczniowie do dziś wspominają nienaganne maniery swojego matematyka. Zastępcą dyrektora Polusa, a potem również jego następcy, był wspaniały profesor Stanisław Wieruszewski, znakomity fachowiec o niezwykłym darze tłumaczenia matematycznych zawiłości. Każda jego lekcja była zrozumiana od początku do końca. Był dla uczniów niepodważalnym autorytetem. Wynik, który zapisywał na tablicy, był ostateczny i niepodważalny. Z takimi właśnie pedagogami współpracował dyrektor Polus, który za osiągnięcia pedagogiczne został odznaczony Złotym Krzyżem Zasługi.
Prosimy teraz o zabranie głosu przyszłorocznego maturzystę, przedstawiciela młodzieży, przewodniczącego szkolnego samorządu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Mam zaszczyt powitać szanownych gości na jubileuszu 150-lecia naszej szkoły imienia Henryka Sienkiewicza. Dzisiejszy dzień to wyjątkowe święto dla naszej społeczności, czas zadumy i refleksji. Jako przedstawiciel młodzieży sienkiewiczowskiej chciałbym z tego miejsca podkreślić jedną niezwykle ważną rzecz. Bo nieważne jest, czy spotykamy się częściej, czy rzadziej, nieważne, gdzie się spotykamy. Najważniejsze jest to, co jest w nas, co jest między nami, Sienkiewiczakami. A między nami jest więź, więź nierozerwalna, ponadpokoleniowa. I tę więź pragniemy pielęgnować. Być Sienkiewieczakiem to niewątpliwie prestiż i wyróżnienie. Jesteśmy dumni z tego, że przypadło nam w udziale uczestnictwo w dzisiejszym święcie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to my niedługo będziemy zaliczać się do grona absolwentów i traktujemy to również jako zobowiązanie. Życzymy Państwu dobrej zabawy, pozytywnych wzruszeń i swoistego powrotu do przeszłości. Dziękuję bardzo.
Helena Janina Kuczyńska to jedyna wśród dyrektorów czwartego LO kobieta, obok obecnej dyrektor, pani Jadwigi Siwek. Początkowo związana z Lwowem, przeniosła się do Częstochowy w czasie okupacji niemieckiej. Po uzyskaniu tytułu magistra historii na Uniwersytecie Jagiellońskim podjęła pracę w szkolnictwie, pełniąc funkcje kierownicze w różnych placówkach oświatowych. W 1963 roku została mianowana dyrektorem czwartego Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza. Pełniła tę funkcję przez 4 lata. Została odznaczona między innymi Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski.
Antoni Stefan Kwieciński swoją drogę pedagogiczną rozpoczął po ukończeniu prawa i historii. Antoni Stefan Kwieciński swoją drogę pedagogiczną rozpoczął po ukończeniu prawa i historii. Jako nauczyciel pracował od 1947 roku, nauczając języka polskiego i historii w różnych szkołach w Polsce. W Częstochowie osiedlił się w 1950 roku i tu przez wiele lat pełnił funkcje kierownicze w kilku placówkach. Dyrektorem IV Liceum Ogólnokształcącego został w 1967 roku i zajmował to stanowisko przez 16 lat.
Za jego dyrektorowania wybudowano w szkole halę sportową, pływalnię i przeprowadzono szereg poważnych, gruntownych remontów. Funkcjonowała wtedy z powodzeniem szkoła sportowa, a uczniowie klas sportowych odnosili znaczące sukcesy na skalę krajową, zaznacząc swoją obecność w mistrzostwach rywalizacyjnych z różnych dziedzin lekkiej atletyki. Z inicjatywy dyrektora Kwiecińskiego ponad 40 lat temu doszło do zrealizowania uchwały podjętej na zjeździe zorganizowanym z okazji 50-lecia szkoły. Powstało wówczas Muzeum Pamiątek Szkolnych, a w 1973 ustawiono przed budynkiem na dziedzińcu szkolnym pomnik Henryka Sienkiewicza, buta znanego częstochowskiego rzeźbiarza Stefana Pomicińskiego. W ten okres istnienia czwartego LO wpisują się złotymi zagłoskami m.in. takie nazwiska jak Stanisław Wieruszewski, były zastępca dyrektora, nauczyciel fizyki i matematyki, który mimo przejścia na emeryturę jeszcze przez wiele lat dzielił się swą wiedzą z młodzieżą. Kazimierz Ostrowski, kochany przez uczniów nauczyciel przysposobienia intelektualnego, posiadający niezwykłe umiejętności organizatorskie, reżyserskie i talent plastyczny. Dzięki jego zaangażowaniu przy szkole wybudowana została strzelnica sportowa. Wspomniany już wcześniej matematyk Zygmunt Przesłański, charyzmatyczny polonista Marian Kucharski, fizyk Jerzy Królica, założyciel zespołu muzycznego Aksjomat, czy niezapomniana profesor Irena Machejko, nauczycielka języka francuskiego. Dyrektor Kwieciński należał do pedagogów wymagających, dbających o nieskazitelny wizerunek liceum, jego wychowanków i nauczycieli. Przywiązywał ogromną wagę do kultury osobistej i dyscypliny, do obowiązków uczniowskich, w tym do nienagannego stroju i symbolu liceum, Sienkiewiczowskiej tarczy. Echa Sienkiewicza z tego okresu świetności naszej szkoły pobrzmiewają w słowach znanej piosenki Czwarte Liceum Ogólnokształcące Granatowy Sen Muńka Staśczuka, absolwenta z roku 1982. Przez cały ten czas dyrektor Kwieciński jednocześnie działał w organizacjach społecznych. Był batalionowym ZHP, prezesem Młodzieżowego Klubu Sportowego Żak, czynnym związkowcem. Za osiągnięcia zawodowe, społeczne i związkowe był wielokrotnie odznaczany, m.in. Złotym Krzyżem Zasługi, Kawalerskim i Oficerskim Krzyżem Orderu Odrodzenia Polski, Orderem Zasłużony Nauczyciel Polski, Odznaką Tajnego Nauczania.
Marian Jaszewski to szósty dyrektor częstochowskiego Sienia, ostatni jak dotąd mężczyzna na tym stanowisku. Matematyk, który rozpoczął pracę jako nauczyciel. Potem pełnił różne funkcje kierownicze, w tym dwukrotnie był zastępcą dyrektora naszego liceum, współpracując z dyrektorem Kwiecińskim. Dyrektorem placówki został w roku 1983, po odejściu na zasłużoną emeryturę swojego poprzednika i piastował to stanowisko nieprzerwanie przez 24 lata, ustanawiając tym samym swoisty rekord. W tym okresie zmodernizował placówkę i utrzymał wysoki poziom nauczania. Unowocześnione zostały obiekty sportowe i szkolne pracownie. Ponadto dyrektor Jaszewski zadbał o kontakty z uczelniami wyższymi, czego rezultatem były przeprowadzane w szkole maturalne egzaminy łączone. Dołożył starań, by młodzież miała swobodny dostęp do internetu i sal komputerowych. Zachęcił środowisko do współpracy ze szkołami za granicą w ramach projektów proponowanych przez Unię Europejską. Dostosował szkołę do nowych wymagań, jakie przyniosła reforma szkolnictwa. Szczególną wagę przywiązywał do realizacji nowej wizji szkoły i modelu absolwenta oraz osiągnięć uczniowskich w ramach olimpiad przedmiotowych. Za jego kadencji sportowcy z Sienkiewicza nadal zdobywali zaszczytne czołowe miejsca w różnych dziedzinach sportu, a o ich triumfach świadczą liczne puchary i dyplomy, które zdobią szkolne gabloty. Dyrektor Jaszewski dał się poznać jako człowiek wrażliwy na piękno. Zadbał nie tylko o gruntowny remont budynku, który dziś wygląda okazale, ale i wartości duchowe. Doprowadził bowiem do powstania chóru szkolnego, który, podobnie jak szkolny teatr, wypełnił artystyczną lukę. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodziców i uczniów, zapewnił im możliwość kształcenia oraz rozwijania różnorodnych pasji, talentów i zdolności w kołach zainteresowań. Był współzałożycielem Towarzystwa Wychowanków i Przyjaciół Gimnazjum i Liceum imienia Henryka Sienkiewicza, które za 2 lata obchodzić będzie dwudziestolecie swojego istnienia. Za pracę zawodową